Tegoroczna majówka w gminie Biskupiec stała pod znakiem dobrej pogody i wyjątkowych wydarzeń. W sobotę już od godzin popołudniowych do miasta zaczęły zjeżdżać liczne grupy motocyklistów, które zebrały się na Placu Wolności, by oficjalnie rozpocząć sezon motocyklowy. Szczególnie ważnym momentem wydarzenia było odsłonięcie tablicy z nową nazwą Biskupieckiego Ronda. Możliwość nazwania ronda podczas tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wylicytował klub motocyklowy Jurand. I właśnie miano tego klubu od teraz nosi jedno z głównych biskupieckich skrzyżowań.
Staramy się jak najbardziej działać charytatywnie. Natomiast jeśli chodzi o imprezę, traktujemy się ją sprowadzić do imprezy cyklicznej, żeby co rok zrobić coś, tak? Zaznaczyć naszą obecność w Biskupcu. W Biskupcu robimy otwarcie sezonu, w Szczytnie robimy zlot motocyklowy. Jakoś to musimy podzielić, że jesteśmy w dwóch miastach, więc dwa miasta chcieliśmy zabłysnąć, no, pokazać się, że to nie jest tylko panowie w czarnych, strasznych strojach, tylko normalni ludzie, wrażliwi. Działamy, tak jak mówię, charytatywnie i ile możemy, tyle dajemy od siebie.
Zjazd był okazją do podziwiania zarówno prawdziwych polskich i zagranicznych klasyków, jak i zupełnie nowych, a czasem nawet nietypowych maszyn, ale przede wszystkim był okazją do spotkania pozytywnych ludzi dzielących wspólną pasję.
Była tu wspaniała Jawa z 62 roku z koszem, odrestaurowana do stanu pierwotnego, że tak powiem. Na pewno jeszcze się pojawią, bo jeszcze chłopaki z Mrągowa jadą, oni się lubują w tych starszych motocyklach. No i no, mamy tam perełkę, trajkę, poważną maszynę, która no, przykuwa oko i robi wrażenie.
Bardzo dużo fajnych ludzi można poznać, to prawda. No ja akurat rozglądam się, szukam kobiet, ale widzę, że chyba, nie wiem, była jedna pani, gdzieś uciekła. <laughs> No miło, miło, naprawdę cieszę się, że mogłam wasze miasto odwiedzić.
To jest najlepsza pasa, jaka może być. No wiadomo, że zdarzają się wyjątki, no ale 99% to są w porządku ludzie, także polecam. Fajna zabawa. Mili ludzie, fajne spotkania.
Jeszcze nie zdążyłam się w sumie rozejrzeć, ale mąż już obleciał wszystkie te motocykle. <laughs> Ja jeszcze w sumie też miałam jeszcze dwa wcześniej motocykle, które sprzedaliśmy, przesiedliśmy się właśnie na takie bardziej turystyki, żeby troszeczkę już pozwiedzać na spokojnie. Szał nam minął. <laughs>
Dużą atrakcją dla zgromadzonych widzów była parada motocykli, na czele której jako pasażer jechał burmistrz Kamil Kozłowski, który możliwość przejazdu na czele parady wylicytował podczas finału WOŚP.
Otwarcie sezonu motocyklowego w Biskupcu to naprawdę to jest wielkie wydarzenie. Zjeżdżają się osoby z całej Polski, wiele klubów z całego regionu, także naprawdę ponad 300 maszyn, to coś niesamowitego. Bardzo widowiskowe, parada przez całe miasto, Także naprawdę przyjemna przejażdżka, warto było licytować właśnie podczas orkiestry.
Parada motocykli dotarła do zrewitalizowanego parku przy Biskupieckim Domu Kultury, który przy okazji majówki został oficjalnie otwarty dla mieszkańców i turystów.
No ja się bawię bardzo dobrze, a jeszcze lepiej moje córki się bawią, prawda, Zuzia? Bardzo dobrze się bawimy, super.
Super jest i naprawdę no tutaj jak mamy taki piękny teraz park wybudowany, to jest naprawdę no bajeczne, nie?
W końcu po pandemii zaczyna tętnić życiem miasto i to widać, i widać, że ludziom też się podoba.
Jest zagospodarowane, jest użytkowane teraz, nie? W takich celach rodzinnych i rekreacyjnych. Myślę, że to była dobra inwestycja. Nie?
Park był wybudowany już wcześniej, ale jednak i pandemia, i tutaj też te obostrzenia, gdzie nie pozwalano nam robić wydarzeń, do tego katastrofy właśnie przyrody, gdzie no to jednak powalone drzewa i te wichury spowodowały, że to jeszcze nie był park oddany, już trzeba było go naprawiać, także naprawdę trochę nieszczęść, ale summa summarum można powiedzieć, że udało się dzisiaj w ten piękny, słoneczny dzień.
Długo na to czekaliśmy, wpłynęło na to wiele takich zewnętrznych rzeczy, na które nie mieliśmy wpływu zupełnie, ale dzisiaj od samego rana i tenis, i koncerty, i dmuchańce, i zabawa, i można coś zjeść i chyba o to chodzi, żeby się spotkać w tych ciężkich czasach. I właśnie Dom Kultury od tego jest, żeby zjednoczyć ludzi, żeby się spotkać, napić się dobrej herbaty, wypić, zjeść coś dobrego, pozjeżdżać, pobawić się, posłuchać fajnej muzyki i zobaczyć w końcu funkcjonalność tego, co mamy dwa kroki od siebie, bo czasami szukamy czegoś w innych miastach, płacimy za to naprawdę dużo pieniędzy, a w Biskupcu mamy wszystko. Tylko wystarczy naprawdę zrobić dwa kroki od domu i to jest.
Otwarcie parku przy Bedeku było również okazją do odsłonięcia tablicy pamiątkowej mieszczącej się obok sceny budynku. Sceny, która od teraz nosi nazwę legendarnego biskupieckiego kabaretu Żądło.
Kiedyś wpadłem na taki pomysł, który poparł też pan burmistrz, że właśnie tą scenę, którą mamy wyjątkową, taką, nie wiem, czy jakieś domy kultury mają scenę taką, że możemy otworzyć do tyłu i sobie spędzić, tak jak dzisiaj właśnie czas wspólnie, żeby nazwać kabaret Żądło, tak symbolicznie, żeby ludzie o tym pamiętali, żeby może małe dzieci o to zapamiętały, co to było, kabaret Żądło, jak działało, a na YouTubie można zobaczyć niektóre fajne rzeczy, więc mam nadzieję, że to jest taka mała cegiełka, żebyśmy ciągle nie zapominali o historii. Szli do przodu, ale pamiętali o tym, co było.
A na scenie kabaretu Żądło w sobotnie popołudnie wystąpili Oliwia Ciechacka, Marietta Ostapczuk oraz Kapela Podwórkowa. Majówkowa niedziela w Biskupcu rozpoczęła się rajdem rodzinnym, którego uczestnicy pokonali około 13-kilometrową trasę A jednym z przystanków była strzelnica SKS Gryf, gdzie odbywał się piknik rodzinny z ogniskiem i kiełbaskami. Na strzelnicy odbyły się zawody strzeleckie dla dorosłych, a w ramach rodzinnych dni otwartych każdy mógł odbyć krótkie szkolenie, a później sprawdzić swoje umiejętności strzeleckie. Niedziela była również okazją do rywalizacji na jeziorze Dadaj, a na najlepsze załogi majówkowych regat czekały medale i puchary. W poniedziałek na Placu Wolności odbyły się gminne obchody Dnia Strażaka. Po zbiórce strażacy przemaszerowali do kościoła świętego Jana Chrzciciela, gdzie odbyła się uroczysta msza. Później strażacy zebrali się ponownie na placu, gdzie uhonorowano strażaków wzorowych oraz tych najbardziej zasłużonych dla pożarnictwa.
Wiadomo, że najważniejsze jest dla nas to, co ludzie przekazują, jakie dostajemy podziękowania.
Strażak wzorowy to jest takie, uważam, odznaczenie dosyć ważne, tak? To znaczy, że jestem dla innych wzorem. Jestem w ogóle bardzo zaskoczona, bo nie spodziewałam się odznaczenia, więc tym bardziej też mi ciężko zebrać myśli, ale naprawdę jest to dla mnie duże wyróżnienie i bardzo się z niego cieszę.
Dziękujemy, że ludzie nas tak postrzegają. Robimy to, co potrafimy, z czego się szkolimy. Chcemy robić to jak najlepiej, aby pomagać.
Bycie strażakiem to najpiękniejsze zajęcie, jakie można sobie wyobrazić. Przede wszystkim polega na zaufaniu, na bezwarunkowej pomocy, ale też wsparciu podczas akcji, bo przecież muszą wiedzieć, że mogą na siebie liczyć. Jeśli są w rocie, to kolega na kolegę czy na koleżankę musi liczyć. I pandemia też pokazała, jak niezwykle ważni są strażacy. To im mieszkańcy swojego miejsca, swojego terenu najbardziej ufają. Wiedzą, że nigdy na nich się nie zawiodą, a teraz zaangażowali się jeszcze w pomoc uchodźcom.
Zawsze są na tej pierwszej linii frontu i to czy to są pożary, czy działania zarządzania kryzysowego, czy działania covidowe. Naprawdę tych zadań jest bardzo dużo i możemy zawsze na nich liczyć i to jest piękne właśnie, że właśnie niektórzy, którzy pracują na co dzień w pracy, potrafią przyjść z pracy, ubrać się w strój strażacki, w mundur i iść na akcję, także naprawdę, a często te akcje nie są kilkuminutowe, ale to przeważnie kilkugodzinne akcje i naprawdę tego czasu muszą swojego poświęcić i prywatnego, i rodzinnego, ale naprawdę zawsze możemy na nich liczyć i to jest właśnie wspaniałe, że co by się nie działo, to zawsze są gotowi, żeby pomagać, żeby działać i ratować mienie i ludzkie życie.
Po ceremonii wręczenia odznaczeń strażacy zaprosili zgromadzonych gości na pokaz sprzętu i wozów.
We wtorek obchody Narodowego Święta Uchwalenia Konstytucji 3 maja rozpoczęła msza święta w kościele świętego Jana Chrzciciela. Później odbył się przemarsz pocztów sztandarowych, a następnie złożono kwiaty pod biskupieckimi pomnikami. W trakcie obchodów burmistrz Kamil Kozłowski wręczył złotą odznakę honorową PTTK Krzysztofowi Kowalskiemu. Zaś nowi harcerze złożyli swoje przyrzeczenia harcerskie. Uroczystość swoim występem uświetnił chór Innamorati. W tym samym czasie na kortach przy Neoterm rozegrany został deblowy turniej tenisa ziemnego w kategorii Open. Na najlepsze pary czekały pamiątkowe puchary. Dziękujemy za wspólną zabawę i świętowanie, a po więcej informacji oraz zdjęć z minionych dni zapraszamy na stronę biskupiec.pl oraz facebookowy fanpage Biskupiec Krajobraz pełen możliwości. W sobotę 7 maja w Parku Miejskim odbędzie się pierwszy Warmiński Festiwal Ognia i Światła. Festiwal rozpocznie jam session z bębniarzami. Później na Placu Wolności rozpocznie się występ kuglarsko-cyrkowy. Po występie barwny korowód kuglarzy i bębniarzy ruszy ulicami Biskupca prosto do amfiteatru, gdzie jako pierwszy odbędzie się występ grupy Transfuzja Mini. A tuż po nim zaplanowana jest część konkursowa festiwalu. Wieczór zwieńczy występ grupy Pracownia Tańca i Ognia Transfuzja. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy na kolejny weekend kinowy w Biskupieckim Domu Kultury. 7 i 8 maja czekają 4 propozycje filmowe. Nawet myszy idą do nieba, czyli porywająca animacja o odwadze i z pozoru niemożliwej przyjaźni między odwiecznymi wrogami. Sonic 2 szybki jak błyskawica, w którym Jeż i jego najlepszy przyjaciel Tom łączą siły, aby powstrzymać geniusza zła, doktora Robotnika przed planem przejęcia władzy nad światem. Uncharted, będący adaptacją jednej z najpopularniejszych gier ostatnich lat o tym samym tytule, oraz biograficzny film opowiadający o życiu ekscentrycznego rysownika Louisa Waina pod tytułem Szalony świat Louisa Waina. Bilety w cenie 18 zł normalny i 16 zł ulgowy można kupić w dniu seansu w BDK lub na stronie internetowej idedokina.pl. 21 i 22 maja w Biskupieckim Domu Kultury odbędzie się 9. edycja ogólnopolskiego turnieju tańca Thousand Lakes Dance Cup. Zatem tak jak w ubiegłym roku na biskupieckiej scenie można będzie podziwiać efektowne popisy taneczne solistów, duetów oraz formacji z całej Polski.
Dosłownie to jest genialne miejsce dla tancerzy. Warunki sceniczne są zupełnie inne jak W hali Urania, ponieważ od 7 lat organizowałam ten turniej praktycznie w hali Urania, a tutaj mamy kulisy, mamy świetne tło, mamy piękne oświetlenie, więc tutaj naprawdę wydarzenie będzie się odbywało na najwyższym poziomie. Naprawdę będzie co oglądać, szykuje się duża ekipa z całej Polski, będą formacje, duety, soliści, więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na publiczność, ale również przez telewizory, bo będzie transmisja online live, streaming na stronie monstars.pl. Transmisja rozpocznie się od godziny 10 rano i myślę, że będziemy nadawać do godziny 20 z małymi przerwami, ale w trakcie których będą wywiady, więc praktycznie przez cały dzień można odtworzyć naszą transmisję.
W turniejowym jury zasiądą Julia Żytko, Santi Bello i Paulina Wiszowata, zaś hostem będzie Rademenes.